Siemanko. Dzisiaj kolejna wieża ciśnień. Kolejna niedostępna wewnątrz. Zapewne. Patrzcie, jaka ładna. Widziałam kiedyś tą wieżę ciśnień w dawnych czasach jeszcze, można powiedzieć. O, takie drzwiczki na taką kłódeczkę. Jakbym tak trochę schudła, to patrzcie, przecisnęłabym się tu. Ale czesy. Naprawdę niewiele trzeba, żeby się tam przycisnąć. Jestem trochę za gruba. Patrzmy tutaj przez tą dziurę, może coś zajrzymy. Tu są jakieś kraty, zamurowane okno ogólnie. Ale ciemno. Teraz tam sobie poświecimy. O kurczę, widzę, że tam są schody do góry. A tutaj jest jakaś drabinka, która prowadzi na ten daszek. Ciekawe. No ale tam i tak jest taka kratka w oknie. Bo tak myślę, jakbym nie miała tego lęku wysokości, zaraz bym tamtędy mogła wbić, no ale w moim lęku wysokości nic z tego. <laughs> Zróbmy sobie taki obchód standardowo. To też miejsce, które pamiętam z dawnych czasów, jak tu byłam kiedyś w robocie. I stąd ją właśnie pamiętam. Kurczę, te drzwiczki tak kuszą, żeby tam jakoś się przycisnąć, ale jestem nieco za gruba. <laughs> Dlatego strasznie dużo ludzi się tu kręci. Kurde, są tam schody normalnie do góry. Chociaż nie wiem, czy są. Fragment schodów tam widzę. Są, ale takie kurde bez jakichś barierek. Chyba się trochę rozwaliły. Oj nie, już wiem, to nie są schody. One tam są tylko jakby ta podstawa schodów się trzyma, ale same schody się... O, może teraz coś będzie widać.
A tutaj kolejny dworzec kolejowy. Nie jestem pewna, czy taki w użyciu, czy opuszczony. Generalnie troszkę zaniedbany, ale taki, no nie taki typowo opuszczony. Nie popada w ruinę jeszcze aż tak bardzo. Tam natomiast dalej widzę jakieś budynki kolejowe. To też zerkniemy. Z ciekawości ludzkiej.
No ten taki może nie jest aż tak urokliwy, jak te, co ostatnio widziałam. I taki wygląda na nieużywany, a całkowicie pozamykany. Ale chodźmy zobaczyć tam dalej. Jakiś budynek magazynowy. I tu po drodze jakieś takie dziwne ruiny widziałam, przypominające bunkier. Sama nie wiem, co to mogło być. A te ruiny tutaj wypatrzyłam, nie wiem, wygląda to jak jakiś schron. Lekko zawalony zresztą. Zobaczmy to z bliskiej odległości, bo tak z daleka to nie wiem, co to może być. Jakby schron, nie? A może i nie. O kurczę. Spróbujmy tam zajrzeć. Dużo wody. Nie wiem, jest tam dalej jakieś wejście? Bo nie wiem, czy się opłaca moczyć buty. Tak czy inaczej wymaga to jakichś kaloszy. Raczej na pewno. Także chyba się stąd wycofam. O kurde. No, to trochę już za późno. Znowu mokre buty. Ja to mam ten dar. Co to może być? Wygląda ewidentnie na schron. Tak jakby tam się ciągnął gdzieś dalej. Warto tu przyjechać w jakichś gumiakach. Tutaj widać jakąś dziurę. Aha. Nie wiem, czy nie wrócić po jakieś inne buty do auta i tutaj zwiedzić jednak. Oj kurczę, właśnie zorientowałam, że nie nagrywam. A tu już jesteśmy w części tunelu. To się kończy ten tunel na tym. Wróćmy się kawałek tylko, żeby wam to pokazać od początku. Bo kamera mnie zawiodła i się nie włączyła. Mówię właśnie, że tu weszłam w takich butach, które kompletnie mam spisane na straty. Tak, te ulubione pewnej osoby. Także, o kurde, mam tylko nadzieję, że się tu nie wyglebię. Woda jest, tak jak wspomniałam wcześniej, trochę zimna. I tu było to wejście, nie? I tutaj jest taki kawałek uszłam. Także idę, kochani. Tu są takie wyspy, na których można się osuszyć chwilowo przynajmniej. No, ewidentnie mi się przydały kalosze. Muszę w końcu sobie takie zaopatrzonko zrobić. No i tutaj się właśnie ten tunel kończy, a tam się ciągnie dalej, także chodźmy dalej. Kurde.
Ciekawostka taka. Powiem szczerze, rzadko trafiam na otwarte takie schrony. O, tu jest zupełnie sucho wreszcie. Jak miło. <laughs> Po tej wodzie tam są jakieś strzałki. To chyba to dookoła prowadzi, czy ja wiem? Dziwne są te wnęki. Kurczę. Dziwnie byłoby tu spotkać kogoś tak w takim bunkrze w środku. A to chyba tutaj skręca się w lewo, jak myślę. Tak sobie po prostu wnioskuję. O kurde, i tu jest taki beton i chyba kończy się na tym. Aha, myślałam, że jeszcze dalej. A może dalej jeszcze jest. Ale ciekawe takie podziemia. Ej, dalej on się ciągnie, ale jazzy. Ja pierdzielę. Nigdy w czymś takim jeszcze nie byłam. W sensie takim urbexowym, bo gdzieś tam jakieś kopalnie do zwiedzania czy coś. Aha, to będzie chyba drugie wyjście. Tylko to jest zamknięte. Aha, aha. A to ciekawe, z której strony wyszliśmy. Tu są takie schodki, trzeba by to zlukać z drugiej strony. Jak on dokładnie przebiega ten schron. No ciekawe to jest po prostu. Fajne. No ta woda mnie chciała trochę zniechęcić, ale pomyślałam, kurczę, mam tyle różnych takich butów, które w pracy używam. Mówię, poświęcę się, pomoczę nogi, a potem sobie zmienię, nie? No i dobrze, warto było. Tutaj takie otwory wentylacyjne, ale ten jest zatkany kamieniami. Akurat. Ale widoki, ta cisza. No i tu wcześniej spotkałam właśnie jakichś ludzi wychodzących stąd. Znaczy spotkałam, chciałam ich zapytać, co tu jest i w ogóle, no ale mówię, nie będę sobie psuć niespodzianki, tylko sama zobaczę. Co tu mamy? Jakieś raczej takie świeże rzeczy, czy nie? Co to takiego? Jakieś takie szkło, ale dziwne takie. Ale bardzo stara butelka szklana, rozbita. Z takiego grubego szkła, z taką grubą nakrętką. I tu jest jeszcze takie coś dziwne. Nie wiem, co to może być. Jakaś część czegoś. No, powiem wam, ciekawe takie inne miejsce. Wieży ciśnień się nie udało zaliczyć w środku. No to chociaż to się udało. Dobrze, że tu się tak nie rozgałęzia na kilka stron, bo tak wybrać, które wybrać, to jakieś pozostałości instalacji. No i oczywiście, wiecie, taki obiekt stoi w centrum nie takiego całkiem małego miasteczka, ale nikt nic nie wie o tym, żeby to jakaś tabliczka czy cokolwiek, nie? Jakaś informacyjna. Wow. No to zaliczamy kąpiel i wychodzimy pomalutku w tamtym kierunku.
No nieźle. Tego się nie spodziewałam dzisiaj, że jeszcze coś ciekawego mnie spotka. No to był taki bardzo nudny dzień. O kurde. <laughs> No nie jest to przyjemne iść po tej wodzie, jak się ma takie po prostu zwykłe buty. No ale warto było, sami zobaczcie. Tu jest najwięcej wody, tutaj to aż po prostu jest powyżej kostek. No i tu ktoś te drzwi tak po prostu otworzył, tu się w ogóle pozawalał trochę ten bunkier. Ciekawy jestem, dokąd prowadziła ta trasa, gdzie tam się wychodziło. Spójrzcie, tutaj na górę prowadzą takie schodki, no, które gdzieś tam zapewne prowadzą od dworca do drogi głównej, do centrum ogólnie. No ale mają te schodki związek z tym bunkrem. No i pytanie, czy on się kończy właśnie... O, tutaj wyszliśmy chyba. Czy on się kończy tutaj, czy po tej stronie też nie ma bunkra, bo wszystko jest nasypane też przecież. Ale zobaczcie, znalazłam te drzwiczki drugie. No, taka okazja się nierzadko, nie często, że tak powiem, trafia. Także dobrze tam wlazłam. Bo widzicie, jakby to było tak z dwóch stron zamknięte, to byśmy nie zobaczyli. A że się tam trafiło, to by pomyślał, że to jest w ogóle takie podziemie. No i tam podejrzewam też mogą być jakieś bunkry. Cholera wie, co te krzaki kryją. Kiedyś tu jeszcze trzeba by wrócić i się rozejrzeć.